Dzień dobry. Właśnie trafiasz na widownię podcastu Chodźże do teatru. Zgodnie z zapowiedziami ruszamy pełną parą z działaniami w sferze audio. Już dziś zapraszamy na pierwszy odcinek jednego z naszych formatów. Podsumowanie krakowskich premier miesiąca. To nie tylko przegląd najświeższych teatralnych wydarzeń, ale i przygotowany przez prowadzące zestaw polecajek oraz klasyfikacja spektakli wedle ich typów. Dzięki temu łatwiej będzie Ci zdecydować się, co zobaczyć. Zestawienie przygotowała Agnieszka Loranc oraz Maria Różycka.
Zaczynam od pierwszej premiery marca, czyli od Pogo w reżyserii Małgorzaty Bogajewskiej, według książki Jakuba Sieczko. Ta książka została już wystawiona na scenie. Było to w Warszawie przez Kingę Dębską.
Ten spektakl, z tego co pamiętam, dostępny jest na platformie VOD Teatru Telewizji i tam właśnie jest jednoobsadowa ta odsłona. Marcin Hycnar, on się wciela właśnie w tego ja liryczne.
Małgorzata Bogajewska podzieliła tę książkę na trzy role. Co możemy o tym powiedzieć? Jest to na pewno spektakl, który jest boleśnie szczery, pokazujący prawdę o tym, jak wygląda praca w karetce, praca ratownika medycznego, ale jednocześnie ta poważna forma jest przeplatana humorem, żartami. Wydaje mi się, że też jest to takie zmierzenie się z tą rzeczywistością bycia lekarzem, właśnie stykania się ze śmiercią. Także bardzo poważne, ale nie jest takie przygniatające, że zostawia cię w jakimś dole, tylko jednak ten humor, ta piosenka trochę odciąża cię emocjonalnie. No i trochę dla mnie to jest takie pokazanie, jak wygląda życie.
Ja byłam na próbie medialnej, więc spektaklu nie widziałam, więc nie za bardzo mogę się też tutaj w tej kwestii wypowiedzieć, ale podczas tej próby medialnej padło pytanie z naszej strony o tą próbę uchwycenia właśnie pracy ratownika medycznego i zaadaptowania tego na scenie teatralnej i właśnie ukazywaniu nie tylko w takiej sztywnej formie, ale też lekko z humorem. Jak nie przegiąć w tej formie. Myślisz, że to się udało?
Wydaje mi się, że tak. Jest zbalansowany ten spektakl i właśnie to chodzenie po takiej linie pomiędzy bardzo poważnymi tematami, a jednocześnie tym humorem nie jest w żaden sposób, nie przekracza żadnej z tych granic. Wydaje mi się, że tutaj ten balans jest bardzo dobry i wydaje mi się, że warto to zobaczyć.
Jeśli chodzi o sam balans, to może ja przejdę do następnej premiery. 14 marca miała miejsce premiera Aidy w Operze Krakowskiej. To jest bardzo, bardzo słynne dzieło Giorgia Madi. To jest na pewno widowisko godne polecenia dla fanów klasyki, ale także monumentalnych i bardzo fantastycznych scenografii Domenica Franchiego. Pojawiają się tam oczywiście wątki związane z samym libretto. Jest to wierna adaptacja, Pojawiają się tam właśnie wątki kolonialne, na co ja zwróciłam szczególną uwagę też w swojej recenzji, bo tutaj mówię o scenografii i kostiumach, które były przepiękne, przecudowne i naprawdę wizualnie oglądało się to fantastycznie, ale takim zgrzytem dla mnie tutaj był właśnie taka praktyka może nie do końca przemyślana przez twórców, jaką było blackface i to, że aktorzy występowali właśnie w tych na czarno umalowanych twarzach, co było też jakoś tak może nie do końca tłumaczone w kontekście blackface, ale postaci miały przypominać bazaltowe posągi, które są gdzieś tam ze starożytnością kojarzone, bo właśnie też ta akcja dzieje się w starożytnym Egipcie. Ale mimo wszystko pod względem takim formalnym i całościowym wydaje mi się, że to jest wart uwagi spektakl w Operze Krakowskiej.
Okej, jeżeli mówimy o tym, co ludzie mówią, zanim zobaczą <laughs> spektakl, to wydaje mi się, że możemy przejść do bardzo głośnej premiery. Nie wiem, czy nawet nie najgłośniejszej tego miesiąca, czyli Zamach na Narodowy Stary Teatr w Krakowie, według Jakuba Skrzywanka na podstawie Wyzwolenia Wyspiańskiego. Ja widziałam próbę medialną, a Agnieszka widziała spektakl. Co do próby medialnej, to ja chyba chciałabym tylko powiedzieć tyle, że zachwycił mnie wstęp, bo na próbie medialnej była grana jedna scena i bardzo mi się spodobała muzyka, stroje, dynamika. Bardzo mnie to zachęciło, ale potem <laughs> usłyszałam, że to, co widzieliśmy, trwa tylko przez 4 minuty, a reszta 3 godziny spektaklu są w zupełnie innej dynamice, więc też jestem bardzo ciekawa tego, co zobaczymy. Aga, widziałaś, co możesz powiedzieć, tak żeby nie zdradzić, ale może zachęcić?
Powiedziałaś o dynamikach i tak, dynamiki się bardzo różnią w trakcie spektaklu, czasami się nawet ścierają ze sobą. No masz rację, że ten szum medialny już powstał przed i tego też właśnie trochę dotyka ten spektakl. Nie chcę tutaj spoilerować, ale to nie jest tylko osadzenie właśnie w wyzwoleniu, no bo te wątki narodowościowe, jaka jest nasza polska tożsamość, to już jest wiele razy przekładane, choćby właśnie nawet w Narodowym Starym Teatrze, bo też te premiery się tak w kręgu tematycznym trochę obracają. No, po Jakubie Skrzywanku można było właśnie się spodziewać, że to będzie coś takiego nowatorskiego, już zaczynając od samego tytułu, który był jakimś takim clickbaitem, trochę właśnie w nawiązaniu też do deepfake'ów, które się w spektaklu ten wątek pojawia.
Ja mam takie doświadczenie z Jakubem Skrzywankiem, że on albo robi o czymś bardzo konkretnym i sprawdza to dogłębnie, albo robi wszystkie możliwe wątki. Czy w Zamachu jesteśmy w miksie wszystkich możliwych problemów politycznych aktualnie, czy jednak Skrzywanek wyciąga coś konkretnego, skupia się na czymś jednym?
Ja myślę, że takie interpretacje już należą do widza i to, na ile on w takiej jakiejś swojej wrażliwości będzie w stanie wynieść. Myślę, że nie, że się nie mieszają. Ja z Jakubem Skrzywankiem, z jego spektaklami miałam też doświadczenie, będąc na festiwalu szekspirowskim. Właśnie tutaj na narodowej scenie czekałam na ten spektakl i powiem szczerze, że w takiej kwestii recenzenckiej, bo też ta recenzja moja się ukazała, jak czasami po spektaklu wiem dokładnie, co mam napisać i nawet te słowa i zdania gdzieś mi się tam w głowie już układają powoli, to tutaj musiałam mieć parę dni przerwy, żeby to sobie tak dogłębnie przemyśleć, bo miałam naprawdę bardzo mieszane uczucia przez tą taką mnogość nie tyle wątków, ale takiej kwestii natury formalnej, tego ile tam rzeczy się dzieje, bo tutaj mamy i spektakl taki typowo dramatyczny, właśnie ta adaptacja Wyzwolenia, a za chwilę wychodzimy do foyer i mamy jakiś performance. Więc te formy, którymi operuje Jakub Skrzywanek, są przeróżne i te jakości, one się bardzo wymieniają, dlatego też wydaje mi się, że ten spektakl jest taki bardzo uniwersalny. Może nie w takim prostym rozumieniu uniwersalności, ale taki, że naprawdę sporo osób może go zobaczyć i każdy może jakąś taką jakość z tego wyciągnąć. Więc ja bym powiedziała, że to jest spektakl dla fanów niekoniecznie konwencjonalnego teatru, takiego, w którym też przedzierają się narodowe wątki, narodowe narracje i też może ktoś odnaleźć w końcu odpowiedzi na takie pytania o sens polskiej martyrologii, polskiej tożsamości. Może się uda.
Okej. Zachęciłaś mnie jeszcze bardziej.
21 marca miała też miejsce premiera Świętego Ryśka ze Śląska w Teatrze Nowym Proxima. Sporo premier się nałożyło tak w jednym czasie. Na tym spektaklu byłam wyłącznie na zajawce, czyli na tej próbie medialnej. Spektakl traktuje o Ryśku Riedlu, znanemu dzięki zespołowi Dżem. Oczywiście polecamy fanom Dżemu, fanom Ryśka Riedla, ale też może osobom, które próbują odnaleźć i zrozumieć jakąś swoją tożsamość. I tam w tej narracji też lawiruje mocno reżyser, co mocno wybrzmiewa w rolce, którą stworzyliśmy podczas próby medialnej. Tam właśnie Piotr powiedział, że artyści, biorąc na warsztat coś lub kogoś, jakąś jakość, mierzy się z własnymi demonami.
Święty Rysiek ze Śląska w reżyserii Piotra Siekluckiego, który gra też tam główną rolę. Ja nie byłam ani na próbie, ani na spektaklu, ale wydaje mi się, że Teatr Proxima jest takim teatrem, w którym wiemy, czego się spodziewać i oni mają swoją formę już ustaloną, jakby taką nie ustaloną, tylko wytworzyli. Mają też swoją widownię, wiemy, że właśnie robią o jakichś artystach, robią o ich historii. Tutaj rzeczywiście Sieklucki mówi, że wplata bardzo swoją historię, ale też wydaje mi się, że <clears throat> z tego, co widziałam, to jest też dużo nawiązań po prostu do Polski, do tego, co się dzieje w Polsce, jak się dzieje w Polsce.
Też właśnie wiemy, że on tam jest w koronie cierniowej, że jest krzyż z bloków, też w takim nawiązaniu do kultury katolickiej, która jest u nas bardzo zakorzeniona, do tradycji. Więc wydaje mi się, że ten spektakl na pewno oprócz świetnej muzyki, co trzeba zaznaczyć, nie jest tylko właśnie musicalem, <laughs> tylko jednak jest jakąś historią głębiej i bardziej. Zgodziłabyś się?
Tak, i ja tutaj też chcę podkreślić, że ta muzyka oczywiście stworzona na żywo i to nie są takie gdzieś tam puszczone hity dżemu w takiej bardzo mocnej, też rockowo, jakiejś takiej alternatywnej nucie, tylko tam przygrywa kwartet smyczkowy, więc to jest też coś takiego bardzo nowego i coś, co naprawdę bardzo dobrze wyszło.
Więc jeżeli jeszcze nie znacie Teatru Proxima, a interesuje was to, o czym powiedzieliśmy, to na pewno koniecznie zobaczcie ten spektakl, ale też inne. Dobrze. <clears throat> Dzień później, naprawdę ten marzec obfitował. Mamy spektakl Magiczna Rana w Teatrze Słowackiego w reżyserii Pawła Świątka na podstawie Magicznej Rany Doroty Masłowskiej. Ja byłam i na próbie, i na spektaklu.
Ja też. Ja też na próbie i na spektaklu.
I nawet czytam teraz książkę.
Czyli ty czytasz książki po spektaklach, czy masz taką tendencję, że czasami czytasz przed?
Wydaje mi się, że Masłowska jest taką autorką, w której po prostu tekst robi tak dużo w spektaklu, bo ja widziałam tylko jej adaptację, nigdy nie czytałam Masłowskiej, że pomyślałam sobie, że ja bym chciała zobaczyć, jak ona to napisała, że chciałabym po prostu przeczytać to tylko bez tej całej otoczki teatralnej.
Otoczki. Byłyśmy na Magicznej Ranie już na spektaklu w ten sam dzień. I nie wiem, czy pamiętasz, po spektaklu spotkałyśmy się tak właśnie tam w foyer i zaczęłyśmy sobie rozmawiać o samej tej formie. Ja ogólnie myślałam, że ty przeczytałaś tę książkę i że znasz w ogóle teksty Masłowskiej. I właśnie doszłyśmy do tej takiej wspólnej konkluzji o tym, na ile ten tekst Masłowskiej jest w takim zrównoważonym stopniu przedstawiony na scenie. Czy sama radość z czytania i tego, no, w tym języku Masłowskiej jest coś takiego bardzo pociągającego, wydaje mi się coś, co skłania jednak reżyserów, reżyserki do adaptacji na te warunki teatralne, ale czy te adaptacje teatralne są na tyle wystarczające, czy właśnie w tym tekście, w samym tekście jest ta esencja, gdzie czytając my jesteśmy w stanie sobie ten cały świat wyobrazić i czy książki nie są wystarczające?
Mhm. Dla mnie po prostu, jeżeli przegniemy teatralnie, bo można wystawić tekst i ja to zobaczyłam, przywołam to znowu, czyli egzamin z pracy nad rolą współczesną u Pawła Miśkiewicza, rok trzeci, który zrobił Magiczną Ranę właśnie w AST, Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie. I oni, pusta scena, aktorzy tylko, i oni mieli swoje role, wychodzili normalnie ubrani i po prostu mówili ten tekst. Ale to, w jaki sposób oni powiedzieli, to w jaki sposób oni tworzyli swoje role, było dla mnie wystarczające do tego, żeby przez godzinę, półtorej godziny siedzieć i być zafascynowana tym, co oni mówią. Nie było nic ze scenografii. I mam wrażenie, że Masłowska taka jest, że jej tekst jest wystarczający i czasami jak chcemy za dużo, to jej odbieramy. I ja ją tak rozumiem, a z drugiej strony jeszcze tylko powiem, że w wywiadzie z Pawłem Świątkiem, reżyserem, jak z nim rozmawialiśmy, to dla niego na przykład ważne jest to, co jest pomiędzy tymi słowami. On też to zaznaczył, że oni też szukają tego głosu, który jest pomiędzy tym tekstem. Czegoś niewypowiedzianego, czegoś, co właśnie nie zostało zapisane. To też mi się wydaje ciekawe, ale nie wiem, czy ja to widzę na scenie u niego. W tym spektaklu.
Okej. Ja też wychodząc z tego spektaklu miałam takie mieszane uczucia, wręcz o ile właśnie jeszcze tak trochę nawiążę do zamachu na Narodowy Stary Teatr, że ja po tym spektaklu musiałam parę dni się zastanawiać i tak myśleć intensywnie nad tym. I to jest, wydaje mi się, największy komplement, jaki chyba reżyser może dostać, to, że jednak widz nie wychodzi ze spektaklu obojętny, tylko ma jakieś takie ziarno zasiane w swojej głowie, gdzie to próbuje kiełkować, a czasami się nie udaje, a czasami wykiełkuje. To w przypadku tej magicznej rany miałam taką nawet, powiedziałabym, trochę lekką obojętność, że bardziej zastanawiałam się nad takim poszanowaniem samego tekstu i jak to się właśnie odnosi do Masłowskiej. Scenografia była w porządku i to, że postaci kobiece one zostały ubrane w te suknie ślubne, czy nawet bardzo spopularyzowany format wideo, który się tam też pojawia, te postawione kamery, to są takie ciekawe jakieś punkty, gdzie widz no nie patrzy tylko na aktorów, na ich ruch, tylko podążają też za kamerą, więc to są już takie ciekawe rozwiązania. Chyba też sobie poczytam trochę Masłowskiej. Chyba też skonfrontuję doświadczenia sceniczne z tym samym tekstem, surowym tekstem.
Tak, chciałam też zaznaczyć, że bardzo dobra jest tam obsada i rzeczywiście to jest dobry spektakl. Wydaje mi się, że to jest też taki spektakl, który rzeczywiście nam daje Teatr Słowackiego. Że to jest współczesne, ma bogatą, uważam, scenografię, jest to adaptacja jakiegoś tekstu.
Popularnego tekstu.
Tak, popularnego. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi Teatr Słowackiego i lubi to, co oni tam robią, to to mu się spodoba.
I jeśli lubi też Masłowską, a Masłowska ma sporą rzeszę fanów, także wydaje mi się, że samo nazwisko, sam tytuł wielu przyciąga.
Tak. Tak. I też Paweł Świątek już realizował spektakle Masłowskiej i jak się z nim rozmawia, to też ja miałam takie poczucie, że on rzeczywiście wie, o czym ona jest. Więc sami ocencie, czy Magiczna Rana jest dobrą adaptacją Masłowskiej. Dwie premiery, które również były, na których my ich nie widziałyśmy i nie miały też prób medialnych.
Ale się wypowiemy.
<laughs> Nie, chciałyśmy tylko zaznaczyć, że one istnieją w repertuarze krakowskim i że są też w naszym repertuarze Chodźże do teatru ze zniżkami.
<laughs> Chodź do teatru.
Także jest to Czerwone i Czarne Bartosza Szydłowskiego z Teatru Łaźnia Nowa.
Idioci Spass w reżyserii Jakuba Zalasy, oczywiście z tekstem Anieli Płudowskiej. No to jest z kolei propozycja Teatru Barakah. I tutaj spektakl ten rządzi się swoimi prawami. <laughs> Swoimi prawami, jak to w barakach.
Jak to w barakach.
Interakcje.
Totalny luz i zabawa, bo zabawa to po niemiecku Spaß, a spektakl jest, jego ramą jest powiedzmy takie nawiązanie do Idiotów, czyli filmu Larsa von Triera, którego kojarzyć możecie z takiego słynnego manifestu Dogma 95 i w jego ramach zawierały się taki powrót na tory realizmu w kinie. To też jest właśnie przełożone na scenę Teatru Barakah. Widzimy tam Aurorę Lipartowską, widzimy Zofię Justyńską, czyli świeże absolwentki krakowskiego AST.
Generalnie Teatr Barakah jest takim miejscem, w którym możemy zobaczyć na scenie adaptacje filmowe. Mamy tam Twin Peaks, czy tak, powiedziałaś o Aurorze i o Zofii, ale ogólnie w Teatrze Barakah możemy zobaczyć bardzo dużo młodych twarzy AST.
Rosemary.
Jest to też teatr, który rzeczywiście pozwala rozwinąć skrzydła młodym aktorom zaraz po Akademii Sztuk Teatralnych.
Tak, i to w takiej właśnie formie w sumie zróżnicowanej. No tutaj w przypadku Idiotów Spass to jest właśnie taka forma bardziej zabawna, bardziej luźna.
Tak. A Baraka znamy raczej z takiego teatru naturalistycznego, takiego teatru, nie wiem, czy okrucieństwa to jest dobre słowo, ale rzeczywiście...
Podejmujący takie bardzo poważne wątki.
A jednak to Idioci Spass jest takim jakimś oddechem. Ostatnia premiera, z którą mamy coś wspólnego, czyli Teatr Ludowy znowu rozpoczyna i zamyka ten marzec. Saga rodu Szyców w reżyserii Remigiusza Brzyka. Ja byłam na próbie razem z Agą.
Ja też, no tak, no byłyśmy obie na próbie, to tak <laughs> muszę się zgodzić.
Tak. Niestety nie byłyśmy na spektaklu jeszcze. Co możemy powiedzieć? Na pewno jest to spektakl muzyczny. Na pewno występuje tam Weronika Kowalska, która jest wspaniałą muzyczką, wokalistką, Werusza.
Jeśli jesteście fanami Do dna, czy chociażby Merry Crisis, które Werusza reżyserowała w teatrze AST, no to naprawdę się nie zawiedziecie.
Tak, zdecydowanie. Jest to spektakl długi. Opinie są zróżnicowane, ale jedno jest pewne. Muzycznie jest świetny.
Tak, doświadczyliśmy tego, byliśmy tam. Sama forma, ja tak dużo ostatnio zwracam uwagę na kostiumy, na scenografię, na jakiś taki inny aspekt pozatekstowy powiedzmy i bardzo niepokojąco to wyglądało, nie sądzisz?
Tak, tak. Ewidentnie tutaj jesteśmy w rzeźni.
Tak, te takie wiszące plastiki, taśmy.
Plastiki wiszące, oni łysi wszyscy z podkrążonymi oczami, jakby wyszli z trumien.
Tak, jest to ciekawa, ciekawa forma, bo z tego co pamiętam, ta historia rodziny Szyców, ona już gdzieś chyba się pojawiała w którymś z teatrów. Jakaś taka właśnie adaptacja, może nie tyle adaptacja, ale spektakl na podstawie tej historii, on gdzieś został już przedstawiany, także tutaj w nowej formule on powraca.
Tak, więc saga rodu Szyców na podstawie Hana Lewina.
Słuchajcie, skończyliśmy marzec. W marcu oczywiście w Krakowie działo się dużo więcej. Także my powiedzieliśmy o tym, z czym mieliśmy do czynienia. Wybierzmy jeszcze jeden spektakl, który uważamy, że na pewno powinniście zobaczyć. Co myślisz, Aga? Coś takiego, co myślisz o tych marcowych spektaklach i myślisz, to trzeba albo warto.
Na pewno Zamach na Narodowy Stary Teatr. To jestem pewna, że każdy tutaj powinien się wybrać i doświadczyć tego spektaklu, tego całego spektrum, które tam się przedstawia i może właśnie takiej próby zreflektowania, pomyślenia parę dni, tak jak ja, nad spektaklem, rozłożenia tego na jakieś mniejsze cząstki i przyjrzenia się właśnie samej takiej naszej tożsamości, ale też co by było, gdyby taki zamach się naprawdę wydarzył. A może się wydarzył?
To ja, jeżeli ty pójdziesz w ciężkie, to ja pójdę w lekkie, czyli coś dla widzów, którzy nie chcą w teatrze przeżywać rozterek życiowych i emocjonalnych. To myślę, że Magiczna Rana, Idioci Spas to jest coś dla tych, którzy lubią teatr jako formę rozrywki.
Oczywiście zachęcamy Was serdecznie do zaglądania na nasze social media, na facebookowe wydarzenia, w których znaleźć możecie oczywiście te tytuły, o których my teraz opowiadałyśmy. Nie zostawiamy Was tutaj z niczym, tak to ujmę. Więc oczywiście możecie te bilety sobie zgarnąć w promocyjnych cenach i przeżywać te wszystkie emocje z nami.
W promocyjnych cenach. I się nimi dzielić. Zachęcamy Was też do tego, żeby mówić, na czym byliście, komentować.
Tak.
Marzec się kończy, kwiecień się już zaczął, za nami już też są premiery kwietniowe.
Zachęcamy Was też oczywiście do dołączenia do naszego dyskusyjnego klubu teatralnego, ponieważ w najbliższym czasie będziemy ogłaszać kolejny termin takiego spotkania w Pałacu Nieśmiertelności. Także śledźcie nas koniecznie i chodźże do teatru!
Chodźże do teatru.
Dziękujemy, że wysłuchałeś tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i rozgość się w pierwszym rzędzie. Wkrótce kolejne nagrania. Do usłyszenia.